Ej, kurwa, short.
Short AWP, short AWP, short AWP!
Serio?
Tak, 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 tak.
Plantuj to!
Ja nie mogę, czemu ja wychylam? Jestem takim zjebem. Short AWP, short AWP! Short AWP, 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 AWP. Uuu. Proszę cię, kurwa, Japczan.
Ach.
45 jeszcze dostał.
Timing miałem chujowy, flashnąłem mu shorta i akurat wybiegł sawką na mnie.
Ja nie wiem, ja mam połamaną rękę, a Upo i młody mają mniej fragów. Kurwa, ja naprawdę, ja mam taką rękę, gram
Dobra,
Ja mam
trzema palcami
kurwa.
połamane dwie do tej gry.
tymi.
<laughs> To patera.
Kurwa, ja globala powinienem mieć, kurwa, tylko gram z takimi nobami jebanymi.
No kurwa.
To jest Luki? Wychylasz?
<laughs> Zostaw!
O ty kurwo. Uderzyłeś mnie.
Nie tup, nie tup.
A nie celowałem w niego, w jedno miejsce strzelałem.
Cicho!
Czego sobie dopowiadacie, jak nie wiecie?
Cicho, kurwa, no!
Skraca już bet jeden typo.
Kurwa, się jarasz, dobra.
Drewnem, no nie mogę, czemu wy tak pierdolicie, kurwa?
Zara będą plecy od Terro.
O kurwa.
Kurwa, ty najwięcej gadasz, debilu!
Pójdzie!
Ej, zara plecy od Terro.
No dobra.
Dobra, patrzę, patrzę.
A! Jechał! Pałac.
Ja się czuję, jakbym, kurwa, na wojnie był, człowieku, kurwa, muszę być skupiony.
Są plecy, kurwa, biegną. <laughs> Są otoczeni.
Dostał za 42. <laughs> Ja pierdolę.
Z każdej kurwa strony idą.
Jak na myszkę na ciebie polują, stary.
Kurwa, no. Na 45 dostał.
A kurwa to. Dzięki te size.
Dobra, to mapa CT, nie przejmujcie się.
Ty, na W tam jest
Tak.
Dobra, pemy, pemy!
tak.
Smoka ktoś kupuj!
Dobra, idę na mida.
Smoka ktoś kupuj.
Zony! Zony, co robisz
No?
No B, szybkie B.
czwartek?
Co?
Co robisz czwartek?
A co to jest? Kiedy to jest?
No czwartek, kurwa, za 2 dni, no ja pierdolę. Albo za 3.
Nie wiem, a co?
Za 3 dni, kurwa.
Ja nie wiem, co jutro robię, kurwa.
To przyjeżdżaj w czwartek, nagrasz vloga ze mną i z Lukiem, jak masz ochotę.
Dojazd, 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 dojazd.
Ale jak masz ochotę.
Czekaj, najdzik, dobra.
Jak coś, to cię mogę przenocować, jak trzeba.
Dojazd, kurwa!
Mid jeden.
Na furze jest, na furze.
Konektor będzie jeden.
Co?
Nie, no co?
C, underground, C, underground. A.
Nie wiem, kurwa.
Ale rozjebana jest ta gra jaka.
Dobra, wychodźmy, kurwa, była umowa, ostatnia runda, jak jej nie wygrywamy, to wychodzimy, no nie róbmy jakiejś patologii,
Nie. Dobrze, dobrze, wygram wam.
No możemy
kurwa.
Dobrze.
wyjść, nie ma
Dobra.
Dobrze,
sprawy.
Wygram wam.
wygram wam tę rundę, kurwa, nie ma problemu. No, idziemy, taktycznie. Smoki, upoś na CT rzucasz
Kurwa, ja mam tylko hejga.
Nie mam kasy. Rzućcie mi.
Preface: The JSA
Młody, rzuć młode uposiowi
Kurwa, masz.
No
smoka.
Plan
stójcie, stójcie, nie napalajcie. Ja będę w pałacach ich trzymał.
Upoś na CT. Rzucaj, kurwa, no.
Ale nie mam.
<laughs> No kto tu zgarnął?
O kurwa!
Wyrzuciłem go na respie.
Pieniędzy brakło.
Coś się wyrzuciłem smoka. Kurwa, nie podniosłeś go.
Naprawdę się da smoki wyrzucać?
Dobra, morda.
Tak.
Tak.
Dobra, cicho.
Rzuca, masz.
To daj, daj, daj.
Skanują mnie.
No czemu nie myli? Co? Dobrze, dobrze.
No przy schodach jest, przy schodach jest.
Schody, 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 Japczan, nie wychylaj.
Będzie jeden dżungla, awka.
Nie wychylaj, nie wychylaj, gruby, nie wychylaj.
Kurwa, ja mam 1 HP.
Nie wychylaj. Dobra, teraz wychylaj. Z nożem w... CT, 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 dojeżdżaj CT, kurwa, no!
Kurwa, <laughs> ale flash.
Dżungla, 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 dżungla!
Leży, leży, leży. Konektor.
Dobrze.
Dobrze.
Przez ściankę.
No i chuj, nie wychodzimy, gramy kurwa do końca.
No. <laughs> Ścianę. Beze mnie.
Dobra! Ale łatwo, kurwa!
Ale free win, ja pierdolę.
Dobra, piszcie im, kurwa, negatywne wiadomości, kurwa! Upoś, pisz im, kurwa, coś niemiłego.
Lamusy.
Nie, to musisz i link do profilu Steam wysłać na czacie i powiedzieć, że gość chce podpisik od widzów.
Lamusy.
Tak się załatwia sprawę.
<laughs>
Rób tak, upoś.
Dobra, smokuję schody.
Co smakujesz?
Fleszuję za 3, 2, 1.
Dobra, no.
Dobra, wychódźcie z tych pałaców. Wyjazd, kurwa, dojazd,
No,
Dobra, dobra,
dojazd,
pali się, pali się, pali się,
dobra, dobra,
dojazd, dojazd,
pali się.
dostał.
dojazd, dojazd.
Pod drewnem.
Minus 800! 10, 8.
Awka!
Idę się odlać.
CT awka.
<laughs> O kurwa, ciekawe, no.
No nic nie widzę, no nic nie widzę, no.
Dobra, trzy rundy i tak zajebi.
KCT, AFKCT, AFKCT. I pod drewnem był, zaraz ci z konektora wyjdzie.
Kurwa! <laughs> Chciałem do okna wskoczyć.
Dobra, Galilek. Szybkie B, dawajcie. <clears throat>
A, idę, idę.
Kup ktoś smoka na B, żeby...
Mam gaśnicę, mam gaśnicę.
Dobra, git. Dawajcie, szybkie B.
Są jakieś smoki na mida od nas?
Są. Zajebiste to B, kurwa.
Kurwa, ja mam pakę, jak się
Nie umiem.
Wyjebane to B, kurwy z mida,
wypierdolę, to jest koniec.
Dostał.
pierdolone.
Leży, kurwa. Graj.
Dobre?
Gaś, gaś, gaś! Lecimy!
Tam jeden pomóc
Dojazd, dojazd.
Kurwa, na kaszę jest sawką.
chłopakom.
Ała!
No.
Ale se poradziliście na tym idzie, kurwy pierdolone.
No kurwa, jednego zajebałem, miałem skauta, znaczy miałem...
A był tam chłop.
Dawaj upo, tylko trzech.
Po lewo, po lewo! Zeskakuj, dawaj.
Dobrze,
Dobrze,
Ale
dobrze.
dobrze.
brawo!
Dobrze!
Brawo za walkę! Kozackie było.
Dobrze.
Ostatnia runda, to kupujcie fulla.
Dobra, full tryhard.
Dobra, ja upiora kupiłem, oni się cykają już.
Dobra, smokuję CT, czekaj, niech molo zajdzie. Z rampy.
Chodźmy tu może.
Tak, tak, ale nie, nie tu. Trzymaj go tam na midzie zony. Idziemy.
Do prawej w oknie mam mega low. On
Dobra, chwilę.
Dobra, idziemy z pomocą.
Mejduj go zara.
Mam.
I chodź.
Czekaj, 3,
skrócił mi da
Kurwa,
4.
jeden kundel.
gruby! No!
To nie mój, to jego granat!
No.
A, dobra, sorry.
Dobra, git.
Jest u góry, jest u góry. 7 HP, pomóż!
A.
No jak?
Jak skurwysyn.
Nie masz, zaatakowałem Lukiego na czacie.
Dobra. Idź na mida, idź na mida, nie wychylaj, proszę cię, no pan, <laughs> nobie jebany.
Dwóch jest, widziałem ich. A już sam zostałeś, no idź.
O!
<laughs> Fajnie wygląda ta broń.
Nie wiem.
Dobra.
Mega kocik samolocik ten chłop. Nie no, reportujcie go.
<clears throat> 3 rundy i tak zajebiście, jak na TT.
Ta, to jest praktycznie free win, nie?
Dobra.
No.
Dzięki, Noxon.
Tylko musimy pistoletówkę ugrać.
Dobra.
Dobra, panowie, zaraz devour, kurwa, i tam już...
Tam już oro totalne.
Tam już oro.
Nie ma przelewek.
Ja kupiłem granaty. Oni wejdą na rampę. Chodź ze mną rzucić zony rampę.
Ja rzucam na B granata.
Mówisz, że nie pójdą rampą? No dobra, to ja spróbuję rampę.
My mogą pójść, ale na B też mogą pójść.
Nie, no. <laughs> W sumie to wszędzie mogą pójść.
Dobra.
Mit, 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 pomocy!
O kurwa, to nikt nie trafił.
Pomagam, pomagam, pomagam.
A jak oni nas słyszą, zony!
O kurwa, zjebałem flesza, sorry.
Leży jeden.
Obity jeden.
Kurwa, ale flash od kogoś.
To ja, sorry.
Dobra, wylaj.
Odkleiło mnie.
No kurwa, Dimitri!
Dobra, dojazd, dojazd!
Gościu!
Cicho!
Kurwa, mocy.
Mamy to!
Dobrze.
Dobrze!
Duś go, kurwa, biegnij!
Morda, babik!
Duście, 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 duście.
Po głowie jest, ale kurwa, po skanie!
A! Bez, bez, bez!
Na ninja.
Pod drewnem, dobrze.
Defuzuj, młody!
Gdzie? Kurwa.
CT! A.
A chuj, chyba mamy mecza w pizdę.
TT, no kurwa i za późno.
Dzięki, bogi. No to co? No to chyba horrorek, no.
No to co, kurwa, no to chyba Max 7 i Rush Rampa, kurwa, co?
Ja pierdolę!
Zonik i Mida.
Dawać na rampę, kurwa, dwie beretty!
Jak krótce mida z pompą.
Nie, gruby, oni słyszą, kurwa, to jest zły pomysł, idź na B.
No to chodźcie na rampę, kurwy z TT!
Dobra, idziemy na pałac. Idziemy na pałac.
Obsrańce, chodźcie się strzelać, kurwa, kurwiarze. Dobrze ci tak, kurwa, upo, zawsze musisz wleźć pod celownik.
Jest tam zony, jest tam, jest tam.
I to nie straszne.
Kurwa, pompa nie oddaje, 76 mniej, masz go!
Pałac!
Jest, kurwa, honorowy.
Dobra, no jeszcze jeden, kurwa. Od nam idzie gdzieś jest. Sandera chyba.
Kurwa. Nic, za pół godziny trzeba skleić pizdę, kurwa, bo zaraz coś przyjdzie. Na dole upo, kurwa.
Minus 80!
Dobra.
Ale respik.
<laughs> No. Wyjebany reszty.
Dobra! Chodźcie, kurwy, na rampę, obsrańce.
Ej, co się stało ze mną?
Co się stało z tobą?
Czemu ja latam?
No masz cheaty.
U mnie latam.
Aha, u mnie też latasz. Dobrze, że kurwa się nagrało, dostajesz waka. Cheaterze jebany.
Nie no. To Bóg był, nie mam cheatów.
Masz cheaty.
Cicho, morda, morda!
Bombę mam, bombę mam, bombę mam!
Dobrze! Bomba!
Ale dostał bombę!
Do młodego na rampę jest bomba!
Zapierdalać tu!
Palę pałace!
Idę, idę.
Jest tam, na daleko, na daleko, przy bombie. Podniósł bombę już.
Dobra, to go podjeżdżam.
Rampa jest. Uważaj, kurwa, <laughs> upoś.
Morda!
Myślisz, że ja się boję ognia?
Cicho. Ale kurwa, łeb
Dobrze.
Ale plomba.
ustrzelony.
Fanik w domu jest bomba? <laughs>
Dobra, panowie. Nie ma żartów, kurwa.
No dawaj.
Nie ma, kurwa, żartów.
Dobra,
Wygrywamy tego mecza.
nie ma problemu. A ty, Luki, jak się przypierdalasz, masz fraga więcej ode mnie, kurwa, kondoniasty.
Nie zesraj się, kurwa.
Dostał! Dostał! Dobrze! Jeszcze jeden nam idzie jest. Idź, Luki. Nie, gdzie? Stój, kurwa, co ja pierdolę.
Pałac jeden leży?
Jeden pałac zabity. Dobra, to jest nasza runda znowu. A co mam krzyczeć?
Under chyba słyszałem.
Pałac na razie czysty.
Cicho.
Cicho.
Cicho. Dzięki, misiok.
To jest B, jest B, jest B. Side.
Czemu biegniesz z tym pistoletem?
Ja?
No a kto?
Bo to jest podobny prędkość.
Aparty jest.
Dojazd aparty, defuzuj jeden od razu.
Defuzuj jeden, defuzuj.
Upoś!
Defuzuję, defuzuję, defuzuję.
Dobrze.
Ja pierdolę, ale jestem szefem.
Gitara siema. Ty oni bez kitu to jeszcze przygrali.
To kogoś nie stać? Masz młody.
Nie.
Dzięki.
A dobra. No nic, to nic.
Masz gruby.
Wow! Moje ulubione! Uhu. Gdzie to jest?
Obok ciebie.
Palić rampę?
Nie.
Comeback is real.
To palę pałac.
Ta.
Kurwa, zero na midzie.
No.
Mogą B wjechać.
Właśnie nasłuchuję, ale nie tupią.
Pałac dwóch!
Nie.
Pałac dwóch!
<laughs> O nie.
Tupuję.
Dwóch rampa, dwóch pałac.
Jest tu na tych schodach gdzieś, kurwa. Uważaj.
Kurwa, na blisko, na blisko, na blisko.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden od rampy. Słyszałeś go. Chyba że mi się coś pojebało, kurwa, w głowie.
A cicho.
Kurwa, ma pakę.
Ty. A jednak mi się coś pojebało chyba.
Ryzykować i B pójść?
Ta.
Jak chcesz.
No i on cofnie na A teraz.
Ta.
No ale śmierdziel pierdolony, z tym snajpuje.
No jak ma podsłuchy, no to...
Pałac pewnie. Weź rzuć flesza do pałacu i...
Kurwa.
A.
No przecież on widział, skąd ty idziesz, kurwa, co za kurwy jebane bez honoru.
Aj, aj, aj.
Co słychać, dawaj ze mną jakieś wspomnienie.
Dzięki, chlebior.
Dobra, Deagle. O, to ja widzę, że się <laughs> Japczan stać na Magnuma, kurwa.
Pa to, kurwa.
No tak, o tym mówię.
Idę na rampę. Chodźcie tu, kurwy. Co stwu? Ty kurwo!
Nawet nikt do niego nie pisał, tylko na streamie żeś powiedział, on ci pisze, żeś mordę zamknął. Jebany kondon stream snajpujący.
Kurwa, nam idzie dwóch.
Ty kurwo jebana!
Jeden.
Jeszcze jeden na rampie!
Konektor.
Dobra, dawaj! Upoś! A.
Konektor upaj.
Upoś!
No.
Pierdala ich steamy, kurwa, na ten. Na czat, po kolei.
Dobra.
Niech się kurwa ludzie dowiedzą, z kim mają do czynienia.
Ale i tak dobrze, 5 rund. Bez rozgrzewki, w chuj mocno.
<laughs> No.
I piszcie, że cheatery. I oszusty.
Kurwa!
Pierwszy. Ty no, czat nie działa.
O kurwa, ja się zesrałem.
A.
No się kurwa zesrałem.
Długożytny jestem.
Sokoloko.
Dobra, dzięki.
Weźcie tam, podeślijcie się na czacie z Steama linka do tego gościa, bo podpisik ponoć chciał.
Tak, to zaraz mu podeślę.
No to Devour, panowie, no co?
To jeszcze skrzynki otworzę.
Dobra. Luz. Ja sobie piwko akurat otworzę do <clears throat> Devoura.
O! O! Ale gówno.
O kurwa, ty jak ta gra się nazywa? Ja jej nie mam jednak.
Devour.
Wow, ale skin gruby.
No pewnie to kurwa kosztuje tyle co jedna skrzynka Luki.
<laughs> Ty, bo ja to miałem, ale skrakowane.
Nie no, co?
Co ty mówisz?
Nie mów tak, bana można dostać. To żart był.
To jajca przecież, kurwa.
Prawda, Zony?
W sensie taką wersję, a to ona jest normalnie płatna.
A, no tak.
<laughs> Dobra.
<laughs>
Ma to sens.
No tak. No jestem w stanie to potwierdzić.
Musimy wypróbować.
Ja jestem akurat stałym bywalcem w portach, kurwa. Ostatni mój port nazywał się, kurwa, Pirate Bay, także no.
Ty, ja to chyba muszę kupić jednak tą grę. Ile to kosztuje?
Cztery dychy?
Co?
Chuja kosztuje 4 dychy, kurwa, co ty pierdolisz.
Ty. Luki, uważaj.
<laughs> Na co?
<laughs> Na FBI.
<laughs> Dobra. FBI open up, kurwa.
Elo.
W Polsce nie ma FBI, spierdalaj.
Dzięki Crazy But What.
To jest ten Devour Banish Evil Together, tak?
Nigdy mnie
Cześć.
nie dopadniecie. No Devour, zwykły Devour.
Devour, kurwa, pisze, co ty kombinujesz? Pa, pana streama, Zony. Pa.
No z taką dziewczynką, co ma takie gały dziwne, no? No
No taka fajna,
No.
dobra, to to.
taka do poderwania.
O, <clears throat> pana streama do ja...
Dobra, dobra.
No.
Kupuję to.
Dobra, ile to kosztuje?
17 ziko.
To, nie ma tragedii. Zawsze wiesz, może zagrać 2 godzinki z nami i zwrócić se, nie?
<laughs> I zwrócić.
<laughs>
No ja pamiętam, to Drakul tak kurwa cały czas robił i potem jak wracaliśmy do jakiejś gierki, bo update był, to Drakul płakał, żeby mu kupić, bo on zwrócił.
No tak. Ale Drakul to zjeb, no i nie ma co dyskutować.
<laughs> 100 złotych tym zaoszczędził, kurwa, <laughs> albo 120, kurwa. A ile problemów przez to było, bo nie zdążył gierki pobrać albo coś.
Tak. 100 zł, 100 zł <laughs> zaoszczędził, a chłodzenie ma kurwa za 5 dych podobno. Do kompa za 15 koła.
No może tak mu ktoś doradził, ja się nie znam. Ty, działa zapalniczka po praniu. Pa. No i git. O! D, W, U, U, R. D, W, O, U, R, D, W, O, U, R. Kurwa, ciekawe czy fajny ten The Forest będzie. Ale to jak fajna ekipa, to i fajny The Forest będzie. Nie widzowie?
Nie wiem.
Mada Tomek, nie wiem, no kurwa, do której stream? Nie wiem.
Na trzeźwo?
Czemuś coś na plemionach
Nie no.
Do końca streama.
zapewne.
<clears throat> Dobra, kurwa, co na trzeźwo? Wchodzimy na Globo.
Glovo jeździ o tej godzinie jeszcze?
20 minutek i mamy kurwa alkohol na Devoura. O, mój ulubiony ten. Mój ulubiony kurwa, jak to się nazywa? Dostawca.
Trunek. A.
Piwniczka Biedronki. Tak zwana.
Jeszcze 1 giga mi zostało pobierania.
Spoko, luz.
Nie, no nic, już dzisiaj nie piję, kurwa, poza dwoma piwkami, które mam obok siebie. Na tego Devoura idę spać. Ale jestem taki wkurwiony, kurwa, nie mogę streama odpalić dopiero w piątek, no. Co ja mam robić przez te, kurwa, wszystkie dni?
Nachlaj się.
Siema, co tam koksie?
No co się nachlej, kurwa, to nawet nie ma z tego zabawy.
Czwartek chyba możesz.
Nie
Nie
Nie rób
no,
mogę.
tego, Luki.
powiedziałem to dla żartów, akurat nie chlaj.
Nie mogę w czwartek odpalić, bo jak odpalę o 15, to o 17 już jest Aki, a potem jest, kurwa, Drakul, no.
Czwartek ma.
Czy tam Japczan, nie wiem, kto jest o 17.
Ja nie jestem w czwartek w ogóle.
Czwartek. O 19. A, no to Drakul jest tak.
Kurwa, ja 3 razy w tygodniu streamuję, odjebcie się ode mnie. Tylko po 10 godzin.
Kurwa, mówię coś?
To oni wymyślają jakieś streamy.